Ludzi, którzy na tym rynku naprawdę dużo znaczą. Od Bałtyku po Tatry. Ja mam tę ogromną przyjemność i zaszczyt, że jestem z Państwem od wielu, wielu lat. To jest prawdziwą, męską, biznesową przyjaźń. To rynku nieruchomości, ale znawcę życia. Pamiętam, kiedy pierwszy raz przyjechałem do Wrocławia, młody, obiecujący ekspert rynku nieruchomości. Szef Rady Krakowskiego Dobrze. To nie laudacja, to prawda, to prawda o człowieku, prawda o tym, co stworzył. I ważne są dyplomy, ważne są osiągnięcia biznesowe, ale myślę, że tu i teraz, dzisiaj w skromności, w swojej prostocie, nie narzucaniu się nikomu, buduje wielkość, buduje solidne podstawy. Chwała Ci za to, to niewielu ludzi potrafi. Bo albo ich przerasta wielkość, albo nie dorastają do wielkości, którą tworzą. To, to przeżywa trudniejsze i lepsze chwile, bo takie jest życie. I przed tym nie należy uciekać, należy je pochylić z pokorą, że za każdym razem jesteś silniejszy, mocniejszy, że to, co robisz, w co wierzysz od lat, tak doskonale się sprawdza na rynku. Doświadczeniami jutro zrobię pewnie to samo, ale inaczej. I widzę wyraźnie, że nawet jak się zmieniają twarze, atmosfera współpracy, zaufania, atmosfera czegoś bardzo ważnego, co tworzysz wokół siebie. I naszemu dzisiaj e, twórcy tego sukcesu biznesowego, ale też sukcesu takiego społecznego e, Rosjan, którzy pokazywali, jak bardzo chcą być blisko W G N. Tak nie, jest niezatapialni, istnieją i będzie istniał. Jest bardzo ważne. Z jednej strony świętem całej organizacji, to taka jest idea tej dzisiaj, tego dzisiejszego spotkania, ale też niech będzie absolutnie ważne jak dla Ciebie, tak ważne dla nas. Niech sukces będzie Twoim udziałem i udziałem.
Ponieważ goście z zagranicy również zaszczycili nas swoją obecnością. Ladies and gentlemen, first of all, good evening, ladies and gentlemen. It is my privilege to welcome one of the special guests of
W większości nie znają, także ja z kolei, proszę Państwa, przywożę pozdrowienia, życzenia z daleka, zza oceanu dla W G N-u. Brawo, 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 jeszcze raz dwadzieścia lat. Moja, moje wystąpienie będzie w miarę krótkie. Proszę Państwa, jako strategiczny partner W G N-u, czyli Realty Executives, podzielę się z Państwem Podzielę się z Państwem taką moją nie, nie tylko osobistą um, uwagą, ale ja myślę, że jako partnerzy biznesowi Państwo powinni wiedzieć, z kim ma, z kim współpracujecie, jeśli chodzi, dajmy na to, przynajmniej w Stanach Zjednoczonych.
Mister John Butts, czyli pan Jan Buc. Dziękujemy pięknie. Partner współpracujący z W G N, reprezentujący Realty Executives.
Jedenasty dzień na miarę czasu. Gdzie te chłopy?
Panie prezesie, panie, panowie. Nie potrafię mówić tak kwieciście jak karmiony dziewicami smok wawelski pan Jacek Koliński. Ukłony. Nie potrafię mówić tak konkretnie jak wysłannik prezydenta Obamy, pan John Woods. Nie widzę, widzę. Natomiast przygotowałem dość długie wystąpienie, ale żeby Państwa nie zanudzać, to ja podam tylko adres W W W, tam jest całość zamieszczona. A tu tylko skrót. Ja spędziłem ćwiartkę z tego dwudziestolecia w W G N-ie. Nauczyłem się wiele, było to dla mnie zupełnie nowe, inne doświadczenie, no, które trwa i które kontynuuję po tej samej stronie barykady, co nadal, co poprzednio z panem prezesem, ale w nieco innej formie. Pozwolę sobie ten adres podać. Szanowny panie, udowodnił pan, że można zrobić to, co wielu pesymistom wydawało się nieosiągalne. Jestem przekonany, że jeszcze długo będzie mówić się o pańskich sukcesach, które szczerze podziwiamy, łącznie z konkurencją, która pana szczerze podziwia. Z okazji dostojnego, tak już dostojnego jubileuszu dwudziestolecia istnienia Wrocławskiej Giełdy Nieruchomości pozwolę sobie złożyć serdeczne gratulacje zarówno panu, panie prezesie, jak i całej załodze, która przez te dwadzieścia lat, no nie wiem ilu byśmy policzyli, ale policzymy chyba dość dużo, ale wspomagała rozwój Wrocławskiej Giełdy Nieruchomości.